Kolejny dzień naszej kolejnej albańskiej przygody. Zjeżdżamy w dół Albanii. Jesteśmy w tej chwili mniej więcej między Vlorą a Sarandę i planujemy dotrzeć dzisiaj do...
Do miejscowości Borsz. Gdzieś te okolice, gdzieś tam będziemy szukać w tych okolicach e, jakiejś fajnej mety do zatrzymania się, tak żeby można było z parę dni znowu spędzić. W drodze zatrzymaliśmy się na chwilę. Spodobał nam się jeden mostek w górach. Zaraz podejdę do niego, ale wygląda dość ekstremalnie. Patrzcie to, jaki podwieszany most. Ciekawe, czy można na niego wejść. Ale on jest cały pokrzywiony. Piękna tutaj taka dolina rzeczna. Jakiś straszny most. Strach się bać. Jak on piszczy. Łociups. Ale jaja. <laughs>
Nie idź tam!
Czemu?
Nie, bo to wisi na drucie.
Na drucie.
Gryta, to jest gorsze niż feraty. Albańskie feraty. Ja nie idę.
Zszedłem na dół. Podziwiać ten mostek z dołu. Wygląda drastycznie. Zaraz wam powiem, jaka woda jest w tej rzece. Obstawiam, że zimna jak lód. No, tak. Nie najzimniejsza, ale czyściutka. Pięknie.
Zatrzymaliśmy się po drodze przy takim ładnym moście starodawnym przy rzece. Spróbujemy tam dojść do tej rzeki. Widzę, ludzie się kąpią. Także zaraz i my będziemy mogli to spróbować. Dojście dosyć ciężkie, kamieniste, ale widoki myślę, że będą ładne. No piękny widok. Jest i Wiola. Ale wyrzeźbione, piękne. Woda jest krystaliczna. Tutaj gościu łowi ryby na harpun. A tam się jeszcze ciągnie, ludzie też się tu kąpią. Zejście jest dosyć paskudne. Taką dosyć stromą wyrypą. O, tu też przepięknie widać. Witamy w kolejnej lokalizacji. Tu jeszcze nagrań nie było. Jesteśmy w miejscowości Borsz. Jesteśmy na plaży, na takim, nazwijmy to, półkempingu, czyli o, ktoś tam nawołuje. Czyli za dziesięć euro możemy się tu rozbić. Mamy do dyspozycji toalety, wodę. Teraz akuratnie jemy sobie obiadek, zupkę. Towarzyszy nam kolega sympatyczny piesek. Przyjechaliśmy tutaj wczoraj i trafiliśmy do tego miejsca zupełnie przypadkiem. Znalezione na Park for Night. Wzdłuż tej plaży, którą Wam zaraz pokażę, ciągną się i jakieś knajpy, i jakieś tam dzikie miejsca do spania. Ale stwierdziliśmy, że jest przygotowane takie specjalne miejsce dla kamperów. Tutaj od właścicieli tej knajpy, którą mam w ple-, na, z tyłu za mną, za plecami. I za dziesięć euro gość nam zaproponował możliwość spokojnego rozbicia się. Mamy dostęp do toalety, mamy dostęp do wody. Jest w porządku, jest spokój, jest cisza. Myślę, że dziesięć euro to nie pieniądze, także w sumie nam się podoba. Plaża tutaj Ciągnie się tam od tych hoteli poprzez to miejsce, w którym jesteśmy my. No i tam w drugą stronę podobna sytuacja, też te hotele się ciągną i, i te knajpy. No i wzdłuż, to wszystko jest wzdłuż ulicy. Woda w morzu jest taka, powiedzmy, se. Nie jest najcieplejsza. Podczas tych wakacji już były lepsze miejscówki, jeśli chodzi o temperaturę wody. Takie mamy małe podejrzenie, że ma to ścisły związek z tym, że tam wypływa jakaś taka rzeka i Wiola, będąc na spacerze, mówiła, że jest ta rzeka no lodowata, nie? Także może być, że ona tą zatokę ochładza. Dziewczyny wodują supa. Tutaj widać wspomniane toalety. Jest męska, damska, można się wykąpać, jest prysznic. Tu jest kolejny prysznic, o takie tam jakaś dziewczynka właśnie go używa. No i tak jak wspomniałem, jest tutaj wysypane kamieniem. I tu sobie nocujemy już drugi dzień. Oto takie trochę inne ujęcie naszego miejsca postojowego. Pan nam pozwolił również otworzyć namiocik. Dzięki temu dziewczynki mają trochę wygodniej. No i my również. O, tak to jest oznaczone. Parking for campers. Tu jest nasz kolega, który nas tutaj cały czas adoruje. Tak? Adorujesz nas? No. Adoruje nas. W nocy coś gryzie, słychać go przez okno. Mlaska, szczeka, ale młodziutki jest to. Jesteś młodziutki? Młodziutki jesteś. Fajne właśnie też jest to, że mimo tego całego naszego Majdanu, który mamy tu porozkładane, nikt się do nas nie doczepia, nikt nam tutaj nie przeszkadza. Jest w porządku. Poprzednia noc była dosyć taka uciążliwa ze względu na bardzo mocny wiatr, ale na szczęście rano y, przestało. No i jeszcze tą łazienkę chciałem wam pokazać. O, akurat ta męska jest otwarta. Jest tutaj wszystko, co powinno być. Jest toaleta, jest prysznic, umywalka, boiler z ciepłą wodą, także wykąpać się nie ma problemu. Jest umywalka do mycia garów. Na słupku jest możliwość podłączenia się do prądu. Knajpa też spoko. Byliśmy tutaj wczoraj na takiej małej kolacyjce. No, całkiem niezłe. Wieczorkiem ruszyliśmy w miasto. Miasto. Adepta. Knajpa goni knajpę. Wszędzie tnie muzyka. Bardzo fajna atmosfera.
Pełno ludzi. Super. Przed chwilą byliśmy w restauracji, zjedliśmy bardzo dobrą pizzę. To była pizza seafood, czyli z owocami morza. Fantastyczna, bardzo dobra. Nie jadłem takiej jeszcze, także jestem bardzo zadowolony. Bardzo miły pan obsługujący. Super, super przyjęcie. Podoba mi się. Fajny klimat. Wiolu, jak Ci się podoba tutaj?
No jest to ciekawe, chyba trzeci raz w Albanii i, i ciągle tak samo zaskakująco. To, co przepych i bogactwo i, i taki luksus jednocześnie łączy się z taką dla nas biedą i, i śmieciami oczywiście wszędzie będącymi. My wiemy, czego się spodziewać, więc nas to jakoś nie zaskakuje. Cieszę się, że Albania jest nadal niezmiennie pełna mm, takich skrajnych zestawień i to nas fajnie ciekawi.
Nam to się po prostu podoba i nie mamy z tym problemu i lubimy ten kraj i czujemy się w nim dobrze. Także polecamy Albanię, fajna jest. Podsumowując nasz pobyt w miejscowości Borsz, takie jeszcze piękne ujęcie panoramy tego miejsca i morza, bardzo ładnie. A w oddali te niskie szczyty to już Grecja, to Korfu. Jedziemy dalej.
Przemieszczamy się właśnie z ostatniego noclegu w Borszu. Jedziemy w kierunku Butrytu, najdalej wysuniętego na południe y, części Albanii. A po drodze mamy takie widoki. Jak jest, kierowca?
Bardzo dobrze, ja tak nie mam z tym problemu, lubię takie drogi i jest fajnie.
Można powiedzieć, że to, co tygryski lubią najbardziej.